Dziś chciałem poruszyć temat zjawiska, fenomenu, który ja nazywam anarchozamordyzmem. Jest to zjawisko występujące w różnych obozach politycznych, ale tutaj w Polsce to się skupię na środowisku libertarian i korwinistów, które środowisko, które się nawzajem przenikają, te dwa środowiska. W zasadzie można powiedzieć, takie środowisko prawicowych libertarian właśnie cierpi bardzo mocno na to zjawisko anarchozamordyzmu. Co przez to rozumiem? Anarchozamordyzm, czyli dążę do wolności nie po to, żeby się rozwijać, tylko po to, żeby szkodzić innym. Albo nie zależy mi na maksymalizowaniu wolności dla innych, jeśli w tym samym czasie nie zlikwiduję w całości państwa. Albo nie zależy mi na właśnie gradualnym maksymalizowaniu wolności, czyli poszerzaniu sfery wolności, jeśli to spowoduje jakieś ułatwienia dla grup społecznych, których nie lubię, na przykład gejów. To jest właśnie anarchozamordyzm. Spróbujmy to na jakichś przykładach bardziej tak właśnie tutaj zilustrować. Winni właśnie anarchozamordyzmu są głównie właśnie ci prawicowi libertarianie głosujący na Konfederację, czyli dawni korwiniści, obecni korwiniści, a najczęściej się to właśnie rozbija o małżeństwa dla gejów, czy też umożliwienie gejom zawierania ślubów gejowskich, tudzież stworzenie jakby kategorii związków partnerskich w tym celu. Bo ostatnio właśnie na Facebooku Mikołaj Pisarski bardzo ciekawy wpis zamieścił, gdzie właśnie się wypowiadał w poparciu dla umożliwienia w Polsce gejom brania ślubów, tudzież zawierania związków partnerskich. A w komentarzach oczywiście zesrał się główny simp Konfederacji, autystyk Paweł Szarmach, człowiek, którego uważam generalnie za katozjeba, prawickiego szura. I właśnie z wypowiedzi takich ludzi jak Szarmach wyziera ten bardzo szkodliwy anarchozamordyzm. Bo co ci ludzie, jak oni argumentują? Oni argumentują, że
Państwo w ogóle nie powinno udzielać ślubów.
no bo w końcu no jest to taka libertariańska pozycja, nie? Że państwa w ogóle ma nie być.
W tym państwo, skoro go nie będzie, to przecież nie będzie udzielać ślubów. Logiczne, nie? Więc nie można jako libertarianin czy wolnościowiec walczyć o umożliwienie gejom brania ślubów, no bo to państwo ma nie udzielać ślubów, nie? Ja pierdolę. Ci ludzie naprawdę, czy oni siebie czytają, czy oni siebie słyszą w ogóle, tak pierdolą tak od rzeczy? W Europie od setek lat śluby są zawierane w urzędach stanu cywilnego, również świeckie śluby dla ludzi, którzy nie zawierają ślubów kościelnych, a Urząd Stanu Cywilnego jest elementem samorządu, władzy lokalnej, która się zajmuje takimi rzeczami właśnie jak również śluby, rejestracja związków. I to się nie zmieni, durny Lipku. Nie będzie nigdy czegoś takiego jak zniesienie ślubów cywilnych czy całego kodeksu cywilnego w Europie. Chyba że Europa zostanie rozpierdolona w ogniu nuklearnym. Mam nadzieję, że nie. Natomiast póki co to nie istnieje no to żadna szansa, nawet 1%, żeby znieść kodeks cywilny, w tym śluby cywilne. Więc wolnościowiec, libertarianin, jeśli jest konsekwentny, to będzie walczył o poszerzenie wolności również dla osób, które w tym momencie nie mogą w świetle prawa zawierać tych ślubów cywilnych, czyli na przykład par gejowskich. Natomiast właśnie anarchozamordyści nie chcą dla tych ludzi wolności i się jedynie zasłaniają tym, że jako libertarianie jesteśmy przeciwni, żeby państwo udzielało ślubów. No to kto ma ich udzielać? No oczywiście w takim anarchozamordystycznym scenariuszu to tylko kościoły udzielają ślubów, no bo anarchozamordyści są zazwyczaj katolami. Więc geje, czy właśnie inne grupy społeczne nie mogą w ten sposób zawrzeć ślubów, więc czy nawet właśnie ateiści wtedy nie mogą wziąć ślubów, no bo wiadomo, przecież Kościół katolicki nie udzieli ślubów ateistom, parom ateistycznym. Więc w ten sposób cała grupa ludzi jest wykluczona, a anarchozamordyści zacierają rączki, ponieważ im nie zależy na wolności. Oni wolność stosują wyłącznie instrumentalnie, żeby móc dyskryminować innych, żeby móc dojebać innym i się znęcać nad nimi psychicznie, samemu się tak rechocząc, tak się zacierając rączki.
<laughs> Chrystus Król.
Literalnie to robi Paweł Szarmach, gdy go nikt nie widzi. Anarchozamordyści właśnie chcą użyć tej semantyki wolnościowej, żeby wykluczyć ateistów, gejów właśnie z możliwości w ogóle funkcjonowania w społeczeństwie. Bo ja nigdzie nie widziałem w ich wypowiedziach, w tych dyskusjach o ślubach gejowskich i tak dalej, cokolwiek choćby o tym, żeby prywatni notariusze mogli udzielać ślubów. Czyli po prostu legalizować związek w świetle prawa. Nic takiego nie ma. Czy w takim wypadku to by znaczyło, że oni właśnie chcą całkowicie zniszczyć dorobek setek lat cywilizacji zachodniej, <laughs> jakim jest kodeks cywilny i śluby cywilne, i całkowicie podporządkować ludzi dyktaturze Kościoła katolickiego? Na to wygląda. I dlatego właśnie anarchozamordystów, tych katoli rzekomo libertariańskich, trzeba traktować właśnie jako zaborców i zamordystów. A jest to nic innego, tylko sekciarstwo, które przecież krytykował również Rothbard. W 1967 roku Rothbard napisał taki artykuł przeciwko właśnie sekciarstwie libertariańskim, gdzie przestrzegał przed tym, żeby na wszystko, czy też wszystkie sytuacje z życia realnego jakby analizować z takiego hardkorowego, libertariańskiego podejścia, takiego attitude wszystko albo nic, nie? Czyli albo akap, albo nic, tupnę nogą i będę siedział w piwnicy. Rothbard przed tym przestrzegał i faktycznie ruch libertariański, ten, który znamy z historii, od samego początku właśnie był pro-gejowski. Był za tym, żeby geje mogli brać śluby cywilne normalnie w państwie amerykańskim. I przeciwko oczywiście byli wyłącznie też zarówno prawicowcy z Partii Republikańskiej, jak i Partia Demokratyczna. Oni byli przeciwko ślubom gejowskim. Przecież nawet chyba Obama jeszcze był przeciwko ślubom gejowskim, jeśli dobrze pamiętam. Czyli była tylko jedna formacja polityczna w Stanach Zjednoczonych, która była właśnie za ślubami gejowskimi, to była Partia Libertariańska. Jest całe mnóstwo artykułów z lat 70. właśnie w tym temacie. Dlaczego właśnie Równość, właśnie jakby przywrócenie tej równości małżeńskiej, możliwości zawierania ślubów przez pary gejowskie, lesbijskie jest w duchu libertariańskim. Więc skąd się biorą takie właśnie katozjeby w Polsce na przykład, nie? Którzy są przeciwko maksymalizacji wolności i jeszcze się zasłaniania tym, że państwo nie powinno udzielać ślubów, więc nie możesz geju wziąć ślubu. No pojawia się oczywiście ten argument, że poszerzanie właśnie tej franczyzy, poszerzanie tej możliwości wzięcia ślubu na inne grupy niż chłopak, dziewczyna jest w pewnym sensie skokiem na ulgi podatkowe, no bo małżeństwo może się rozliczać z podatków wspólnie, dzięki temu płacić niższy podatek, więc jeśli dwóch gejów weźmie ślub, to też będą mogli właśnie dzięki temu płacić niższy podatek, będą małżeństwem w świetle prawa, również podatkowego. Ale przecież ta ulga dla małżeństw podatkowa to jest po to, żeby właśnie małżeństwo jako rodzina miało więcej pieniędzy na wychowanie dzieci. A geje przecież dzieci mieć nie mogą. Ale oczywiście, że mogą, tylko nie ze sobą. Gej może zrobić dziecko jakiejś kobiecie zastępczo i ona się zrzeknie praw rodzicielskich i on będzie miał, nie? <laughs> Nie wiem, czy tak się da w polskim prawie akurat, ale to też jest właśnie coś dla właśnie wolnościowców i libertarian, żeby to zmienić polskie prawo, żeby można było, żeby homoseksualista mógł swoją spermą zapłodnić kobietę, albo sztuczną macicę mógłby zapłodnić, sztuczną komórkę jajową, przecież już w tym momencie technologia jest na takim poziomie. I faktycznie wtedy, pobrać ten materiał genetyczny od jednego geja i drugiego jego mężusia geja, od taty dwa, pobrać materiał genetyczny można i właśnie sztuczną komórkę jajową zapłodnić w ten sposób materiałem genetycznym od dwóch ojców. I w ten sposób geje mogą mieć dzieci dzięki technologii. Oczywiście te prawicowe szury zwiące się lipkami, a będący zasadniczo tylko katozamordystami, nie biorą tego pod uwagę. A tutaj technologia otwiera po prostu ogromne pole do manewru, żeby właśnie również geje mieli dzieci i mieli normalne rodziny. Nie jakieś tam właśnie z adopcji, choć oczywiście geje też powinni mieć możliwość adoptowania dzieci, ale wtedy ten argument o tym, że tutaj małżeństwo gejów to jest skok na ulgi podatkowe, które są przeznaczone dla małżeństw mających dzieci, W tym momencie ten argument kompletnie upada. Jeśli dwóch gejów może mieć dziecko za pomocą sztucznej komórki jajowej, własne dziecko, to będzie to jakby przedłużenie ich materiału genetycznego, więc patrząc z tego punktu widzenia będą je bardzo kochać. <laughs> Będą się troszczyli o nie tak, jakby było faktycznie ich własnym dzieckiem z ich własnych genów, bo tak będzie. I w ten sposób faktycznie ulga podatkowa dla małżeństw tutaj na wychowanie dzieci będzie faktycznie bardzo sensowna już. Do tego się oczywiście nikt z tego powodu nie powinien przyczepić. No, co dalej? Anarchozamordyści oczywiście jeszcze kolejny argument rzucają taki, że w ogóle to nie powinno być podatków, więc małżeństwa w ogóle nie są potrzebne. Gdyby nie było podatków, to nie byłoby potrzeby zawierania małżeństw, żeby uzyskać ulgę podatkową. I dlatego jestem przeciwny, żeby geje brali śluby. No oczywiście kolejny zastępczy kretyński argument, bo faktycznie najpierw dojdźmy do tego, żeby w ogóle obniżyć te podatki, żeby ulga małżeńska w ogóle nie miała żadnego znaczenia. Zobaczymy, czy wtedy ludzie przestaną brać śluby, tylko dlatego, że nie będą wtedy, znaczy no, jak zniknie ta ulga małżeńska, bo obniżymy podatki do takiego poziomu, że nie będzie żadnej korzyści dodatkowej, no to zobaczymy, czy ludzie przestaną z tego powodu brać śluby właśnie, nie? Oczywiście nie, bo ślub to jest pewien pakiet dobrodziejstw prawnych, w tym na przykład właśnie łatwe dziedziczenie, prawda, w razie śmierci. No i co jeszcze? Jakieś, nie wiem, no prawo do wglądu w dokumentację medyczną, chyba. Nie wiem, jak to jest w tym momencie. Czy małżonek może tak od razu chyba może, bez żadnego dodatkowego upoważnienia. No generalnie po prostu małżonkowie mają po prostu jakby z automatu, współmałżonkowie mają z automatu udogodnienia prawne, o które nie muszą w takim pakiecie jakby, które nie muszą jakby każdego z osobna załatwiać. Oczywiście można sobie wyobrazić, że właśnie w takim libertariańskim społeczeństwie też się będzie kupowało taki pakiet prawny, nie? U prywatnego właśnie notariusza zawrzeć umowę małżeństwa i też będzie cały ten pakiet prawny, nie? No ale niekoniecznie musi być respektowany. Właśnie o to chodzi. Właśnie anarchozamordyści na to liczą, że w libertariańskim raju to ja to nie będę musiał respektować jakichś tam umów ślubu dwóch gejów i nie dam im wglądów, nie dam jednemu współmałżonkowi gejowskiemu wglądu w dokumentację medyczną w moim prywatnym szpitalu, nie? Tak ci ludzie rozumują. Dosłownie Im chodzi o to, żeby móc dyskryminować i znęcać się psychicznie nad ludźmi. Chcę to mocno podkreślić, bo to się wszystko zaczęło z taką, tą narrację przecież wprowadził do dyskursu libertariańskiego nie kto inny, tylko Hans Hermann Hoppe w serii wykładów, które potem stały się książką, czyli Demokracją, Bogiem, który zawiódł. Ale najpierw to była seria wykładów, gdzie on po prostu jakby argumentował, że libertarianizm oznacza dyskryminację, że będzie można nie wpuszczać Niemców, Zulusów, Irlandczyków, kogo tam chcesz, jakichś baptystów, katolików, ateistów. Będziesz mógł nie wpuszczać ich do swojego sklepu. Tak jakby to był w ogóle esencja prowadzenia sklepu, to jest możliwość wykluczania ludzi, których nie lubisz. Dosłownie. Nie, no. <laughs> Tak nie jest. Oczywiście ciągle się ludzie zastanawiają, czy Hoppe to wszystko pisał dlatego, że sam lubi dyskryminować, czy żeby podkreślić tak trochę przekornie, że jednak pełna własność prywatna oznacza również pełną możliwość dyskryminacji. Tylko że no to po prostu to wali takim cringe'em i to właśnie jakby wytworzyło całe to pokolenie ludzi, dla których libertarianizm to jest przede wszystkim pałowanie się nad możliwością dyskryminowania i nie wpuszczania do sklepu ateistów na przykład, nie? Czy na przykład nie wpuszczania lewaków do swojej knajpy. No popatrz, a ja myślałem, że libertarianizm, czyli filozofia wolności, postuluje to, że no chcemy być bardziej wolni po to, żeby się samorealizować lepiej, nie? A nie po to, żeby robić na złość ludziom. Oczywiście pewni ludzie pewnie w libertarianizmie by robili więcej na złość niż do tej pory, ale też zostaliby szybko, że tak powiem, sprowadzeni do pionu, chyba że by się właśnie stworzyli całe takie gangi, <laughs> gangi dyskryminatorów czy ludzi złośliwych, nie? Też taka możliwość jest generalnie. W każdym razie naprawdę anarchozamordyzm mocno zdominował przede wszystkim właśnie te grupki nieprzyjaciele niewoli i śmieszkowanie i off-topy z nieprzyjaciół niewoli. Po prostu zdominował dyskurs tam. Generalnie ci wszyscy ludzie, no wymieniam ich ciągle, właśnie te szarmachy, Jeremi Rozynki, to jest kolejny, ten Rozynek to jest kolejny kuźwa Rozyn z dupy, <laughs> który dyskusję prowadzi w ten sposób. A w akapie to coś tam, coś tam, a w akapie, kuźwa, chłopie, w akapie to byś nie przeżył nawet sekundy. <laughs> Jakby na ciebie tak popatrzeć.
To jest serio, naprawdę już od kilku lat walczę z tym, żeby w ten sposób nie prowadzić dyskusji z ludźmi na przykład, którzy nie są full wolnorynkowcami, żeby nie wprowadzać w ogóle tego argumentu, a w akapie to coś tam, coś tam. Nie kurwa, bo nie wiesz, jak będzie w akapie. I naprawdę co kraj to obyczaj. I naprawdę należy się wyzbyć tego, że w ogóle kiedykolwiek akap będzie. Prędzej to właśnie będzie ustrój feudalny, taki jakiego maluje hoppe. Należy argumentować raczej z punktu liberalnej demokracji, bo tylko to taką mamy alternatywę. W ramach liberalnej demokracji po prostu musimy maksymalizować wolność, czyli wprowadzić, umożliwić gejom branie tych ślubów gejowskich, dążenie do jak największego obniżenia, a najlepiej likwidacji podatku dochodowego, którego niestety trzeba będzie chyba zastąpić po prostu stałą stawką VAT na jakimś poziomie wyższym przez pewien czas. Ale to są takie rozważania naprawdę mało inspirujące. Może właśnie dlatego piwniczaki i anarchozamordyści to lubią po prostu właśnie, tak jak Rothbard przestrzegał przed tym, wchodzić w te sekciarstwo i albo akap, albo nic. Bo po prostu nie są w stanie działać w normalnej polityce. A jak już, to popierają właśnie pojebanych szurów z konfy, którzy nie mają w ogóle na celu jakiejkolwiek wolności, tylko szuranie, szuranie i kontrarianizm. Tak jak mówiłem w tej audycji z pleneru. No i niestety, no, anarchozamordyzm trzeba zwalczać i trzeba tych ludzi mocno ostracyzować, no ale co zrobić? No, jest ta grupka i tam non-stop są tego typu dyskusje, to samo pierdolenie codziennie czytam, nie? Dlatego, nie wiem, no, są w ogóle jakieś sensowniejsze grupki dyskusyjne, takie, gdzie anarchozamordyści są eliminowani od razu, fizycznie usuwani z grupy? Przydałyby się. Choć w sumie pamiętam, była taka grupa Liberawka, ale to z kolei ja zostałem fizycznie usunięty, <laughs> bo tam strasznie dużo było etatystów, których masakrowałem, nie? Także no jak widać, niestety, no jesteśmy tak po prostu acerbiczni. To jest właśnie to. Z jednej strony acerbiczni, czyli no mnie właśnie nie odpowiadają ani etatyści, ani nawet klasyczni liberałowie, którzy są zbyt etatystyczni w gospodarce, mimo iż się rzekomo się kumpluje z napierałą.
Ale to niestety etatyzm w gospodarce przy klasycznie liberalnym światopoglądzie to też jest droga donikąd, to jest coś bardzo złego. No ale z drugiej strony są anarchozamordyści, którzy tylko właśnie argumentują z pozycji a w akapie to coś tam. To co pozostaje? Bardzo wąskie grono normalnych ludzi, normalnych właśnie libertarian, takich oświeceniowych, którzy próbują też jakoś tak desperacko większe grono ludzi wokół siebie skupiać, a widać, jaki to ma niestety, jakie to są konsekwencje tego, że się wszyscy kłócimy wtedy, bo naprawdę jaki jest sens na przykład bycia jakby w jednym ruchu z takim okropnym człowiekiem jak na przykład Jakub Grabowy albo jakiś tam Tadeusz Aleksandrowicz, ludzie, którzy chorobliwie nienawidzą Izraela. Nienawidzą również Żydów, to właśnie się dało poznać, że to nie jest tylko antyizraelizm, ale po prostu normalny, zoologiczny polski antysemityzm, jak z najgorszego ścieku prawicowego. Jak z takimi ludźmi możesz budować wolność? Przecież oni będą używali właśnie anarchozamordyzmu, żeby ciebie dyskryminować, jeśli na przykład jesteś Żydem. Także nie wiem, mnie się wydaje, że chyba trzeba będzie nasz priorytet tego, co chcemy osiągnąć, jednak bardziej nakierować na powrót do oświecenia, do ideałów oświeceniowych. No właśnie, to mi się przypomniało, że na tej grupce Nieprzyjaciele Niewoli była niedawno taka ankieta, kogo uważasz za największe zagrożenie dla wolności? No i tam było, prawda, Chiny, Rosja i tak dalej, radykalna prawica była, ktoś wpisał jeszcze Big Corpo, a nikt nie wpisał na przykład Kościoła katolickiego. Tak jakby tym ludziom w ogóle nie przeszło przez głowę, że Kościół katolicki też może być zagrożeniem dla wolności. No bo wszyscy ci ludzie żyją właśnie w tej ideomatrycy katolickiej, w dyktaturze w ogóle katolickiej. I dla nich większym zagrożeniem dla wolności jest Big Corpo. Ciekawe, kurwa, jak Big Corpo może ci zagrozić. Kiedy tutaj w Polsce masz kler, który de facto we współpracy z państwem jest w stanie wyrządzić ci naprawdę dużą krzywdę. A bez państwa, czyli w anarchozamordyzmie, jaki sobie ci katoprawicowi libertarianie wyobrażają, Kościół de facto miałby władzę niemalże dyktatorską. Byłby panem życia i śmierci dla ludzi właśnie niewierzących, czy na przykład dla gejów, bo oni nie byliby w stanie wziąć ślubu kościelnego, a innego by nie było. Oczywiście korporacje też się mogą sprzymierzyć z państwem i robić bardzo złe rzeczy, co też widzimy.
No więc właśnie, dlaczego w ogóle państwo ma taką siłę? No bo odeszliśmy od ideałów klasycznie liberalnych, które są ideałami oświeceniowymi. I weszliśmy właśnie w ten świat postoświeceniowy, gdzie państwo robi rzeczy z naruszaniem praw jednostkowych. Bo uznaliśmy prawa jednostkowe za niebyłe, czy w ogóle jakieś fantomy, spooks, jak to Stirner gadał. I liczy się wiara religijna, prawda, liczy się jakieś tam prawa człowieka, rozumiane właśnie jako nie będące prawami jednostkowymi, tylko prawami, też roszczeniami do czegoś, nie? Liczy się równość dostępu, a nie wolność, nienaruszalność praw. Także, no cóż, no. Na pewno anarchozamordyzm nie jest remedium na ten stan rzeczy postoświeceniowy. Właśnie pozbycie się państwa przy tej postoświeceniowej i postmodernistycznej kulturze powoduje tylko, że na jego miejsce wkraczają inne przemocowe organizacje, prawda? Czy to Kościół, czy to jakieś gangi, jakieś właśnie organizacje typu Hamasy różne. No a właśnie prawicowi libertarianie, kucując na Konfederację, tego nie rozumieją i oni nienawidzą oświecenia, nienawidzą wielkiego dorobku właśnie cywilizacji oświeceniowej, czyli zachodniej, rozdziału Kościoła od państwa i choćby tak elementarnej rzeczy jak kodeks cywilny.